Witam, tu Aristejo. Tym razem wybierzemy się do siedziby szmuglerów, gdyż podobno można u nich spotkać pewnego pirata. No a ja mam na niego zlecenie, dostałem od takiego chłopca Jima. Damy radę, trochę ich dużo. Najgorsze jest to, że ja nie mam żadnej obszarówki. A co to było? Bezbronność. Obrona celu zmniejsza się. Wow. Co możemy powiedzieć o czarnym kotku? Okrutny pirat znany z zadawania cierpień. Słabym i bezbronnym. Atak dwa, obrona trzy, intelekt dwa. Siłacz. Problem jest taki, że on ma bardzo liczną armię. Hmm. Pomyślmy. Wydaje mi się, że tym razem dobrym pomysłem będzie przywołanie portalu demonów, gdyż to będzie troszeczkę blokowało im tutaj wy... Skrzyneczka, nie no. Ha, o. No ale i tak warto przyzwać jednostkę taką. Niech będzie. Ale chyba stracę skrzynkę. Teraz tak, podpalać będziemy, bo dlaczego by nie? Na początek tu. A druga kulka poleci tu, ale teraz zastanówmy się, gdzie was rzuci. Chyba tu, nie? I tu. Ale nie widzę trzeciego miejsca, czyli jest możliwość, że to trzecie miejsce to było tu. No i to jest problem, bo szkoda, bardzo, bardzo żałuję. Nie, zaraz, są wszystkie trzy, są wszystkie trzy miejsca. Ja po prostu nie zauważyłem tutaj. No dobra. Ha. Komu by tu przyłożyć? W sumie nie, to nie zabije. Może jednak tutaj? A nie, będzie, potrzebuję szału. Mhm. O, właśnie, właśnie, jeszcze kuleczka, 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 ale to chyba raczej tu bym widział. Nie, tu jest jednostka miotająca, no właśnie. Hmm. Jak ja mogłem ich przegapić? Teraz już ich nie ma. Dobrze. A, teraz problem jest taki, że dobrze będzie ich tutaj przyblokować, żeby za bardzo się nie porozchodzili. No właśnie. Czy to wydaje mi się być dobrym pomysłem? Potrzebuję jeszcze dwa punkty szału.
Mhm. Dobrze. No nie, no proszę tu nie obchodzić tego. Tutaj. To się może przydać. Jak tu się dostać do tej skrzyneczki? W sumie mógłbym ich wysłać, tylko że nie zdążą w tej turze dopaść. Ale chociaż próbujmy. Może w następnej się jakoś uda. To jest jednak jednostka tankerów. Powinna sporo wytrzymać. A, zabij to. Aj, w... mm. dwadzieścia jeden, właśnie. Gdzie by to postawić? Chyba tu. Bo tu? Nie, niech będzie, że tu. Przejęliśmy tych zbrojnych. Prawda? Że to zbrojni i tak. Hmm, no cóż, uderzamy. Pięknie. Tylko jeszcze tu się chcę dostać. Aha, y, ci, ci mogą się teleportować za plecy. A, a, chyba, żebym im na to nie pozwolił. Pomyślmy. No, zawsze to mniej. A, liczyłem na więcej. Bijemy. Jest, dobrze. Tylko problem jest taki, że ta jednostka będzie pierwsza, a nie moja. Hmm. Czy kulka by zabiła? A, albo, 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 albo właśnie to. No nie, ale zadajmy obrażenia. Może uda się jakoś wyeliminować. I jeszcze kuleczkę. Albo właśnie sprowokujmy. Wow. To się może udać. Bo pewnie sprowokowana jednostka nie będzie otwierała skrzynki, bo po co? O właśnie. Aha. Czyli tak, e, obrażenia. Mhm. Jest. I to taka nawet jednostka, która powinna się pojawić. Proponuję zaatakować w tym miejscu. Czy może do skrzynki się dostaniemy wpierw?
A, no właśnie, bo ci mogliby tutaj dopaść. Nie, nie. Skoro jest skrzyneczka, to my ją bierzemy. Tu chyba nie ma pułapki, co? Ale nie, no, ja wolę dla bezpieczeństwa tak na spokojnie. O. Jest! Runka niebieska. Runka magii. Super. Mm. Obrażenia trzy, trzy, trzy totem. A właśnie, to jest chyba totem, który w razie czego by leczył, więc dajmy go tutaj. Mhm. To nie jest problem. No właśnie. Pięknie. Ta jednostka zostanie wycofana. Aczkolwiek przywołać demona by mogła wpierw, co nie? No. O, taka ładna pani. Tylko że nie będę miał nad nią kontroli, ale to nie jest problem. W tej chwili. Tutaj. Trujemy czy pułapki? Może jednak pułapki. Mhm, niech będzie. Tutaj oczywiście nic. Okej. Kulka. Kulka to jest bardzo fajna sprawa. Bijemy, bijemy tutaj. Mhm. Szał siedemnaście. Czy to mi już coś daje? No, na przykład taką pułapkę mógłbym, ale mi się wydaje, że jeśli troszkę poczekamy, to nawet lepiej na tym wyjdziemy. Właśnie chciałbym zabić. Za turę będę mógł, żeby orzeszek zyskał na tym. Mhm, strzelamy. Tutaj. Czy może wbijamy? Nie, no to chyba raczej tu uderzymy. A teraz już by można było komuś. Chociaż wolę tu. Mhm. Pułapki się zmarnują. Z tego co widzę. No właśnie. Tutaj wycofujemy się. Okej.
Może być. No tak, ale Orzeszek miał tu kogoś zabić i teraz to może być problematyczne. No właśnie, nie, nie. Na początek musimy osłabić. Powiedzmy, że tak. Pięciu niech padnie. Dwóch, no trochę. Trochę problematyczne. A może się uda pułapkę wciągnąć, co też nie byłoby złym wyborem. Prawie, że. Nie, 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 zostań, zostań. To Orzeszek ma to zrobić. No. Właśnie. No i kotek pokonany. Czarny do tego. Mm, on nam nie przebiegł drogi, on przepłynął przez drogę. Czarny kot nie żyje. Nie będzie już nękał młodego Jima. Daj chłopcu znać. No właśnie. E, otrzymujesz nagrodę za swoje osiągnięcia, medal, poszukiwać skarbów. Co to dawało? Aha, to pewnie o tą skrzynkę chodzi. Mm. trzy procent doświadczenia zdobywanego w walce. Będę miał teraz więcej. I bardzo fajnie. No właśnie. Mm, no dobrze. Aha, ja nie, nie rozdysponowałem poziomu. No ale nie, ja tutaj czekam jednak jeszcze na te dwie zielone runki. Mhm. Lepiej poczekajmy. No właśnie, na tych niektórych mm, już takich odkrytych y, obszarach można by było poszukać, bo mi się wydaje, że, że tam były takie... Chociaż może mi się tylko wydaje. A może teraz dostanę jakąś nagrodę porządną, na przykład zielone runki. O, to by rozwiązało problem. Sir Dart, witaj. Udało ci się już zabić czarnego kota? Czarny kot nie będzie wam już bruździł i przebiegał wam przez drogę. Hurra, pirat nie żyje! Tak ci dziękuję. Mam u ciebie dług. Powiem matce, by oferowała ci tylko najlepsze towary w naszym sklepie. O właśnie, to teraz może jakieś lepsze towarki się tu pojawią. Opowiedz mi o sobie, Jim. Marzę o dalekich podróżach i starożytnych skarbach. Niestety jestem za mały, a moja matka jest biedna. Moje marzenia w najbliższej przyszłości na pewno się nie ziszczą. Mam starą piracką mapę, wieczorami ją studiuję i wyobrażam sobie, że gdy dorosnę, zdobędę fortunę, wynajmę okręt i wyruszę w morze w poszukiwaniu pirackich skarbów. Życzę ci powodzenia, Jim. A mógłbyś mi dać swoją mapę? Hmm.
Mary Hoggins. Nazywam się Mary Hoggins i jestem właścicielką zajazdu admiralskiego. Wyglądasz dość egzotycznie. Jestem pewna, że nie widziałam cię tu wcześniej. Jestem Daer. Podróżuję. Co cię sprowadza do zajazdu admiralskiego? Chcę rzucić okiem na twoje towary. Mhm. Bierzemy. Bierzemy. O właśnie, to jest ta jednostka, o której mówiłem. Wilk morski. Bardzo fajne jest to, że ona posiada taki talent, który się nazywa gwałtowny atak. Pozwala istocie zaatakować trzy pola naraz, zadając każdemu z celów od pięciu do siedmiu punktów obrażeń. I to można używać, no nie wiem, co, co drugą turę pewnie, bo skoro ponowne użycie za jeden, to wiadomo, bieg, to jest bardzo fajne. Poszukiwać złota to już wiecie, co to jest, istota morska też wiecie i zwinność. No tak, dwadzieścia procent szans na uniknięcie ataku wroga. E, punkty życia ujdą, chociaż szału nie ma, no i obrażenia też całkiem, całkiem. No ale tu miał być jakiś lepszy towarek. A. Daer, pozwól, że jeszcze raz ci podziękuję za ocalenie od okrutnego pirata. Możesz zawsze na mnie polegać, jeśli chodzi o pomoc i wsparcie. Muszę już iść, Jim. No nie wiem, czy to był lepszy towarek, który tutaj dostałem. Hmm. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym. Jeszcze nie wiem, dokąd się udamy, ale tu już naprawdę mało zostało do zrobienia.